Cześć wszystkim, witajcie. Chciałabym poruszyć bardzo ważny temat, a mianowicie dziesięć przykazań. Przed Wami dekalog, czyli dziesięć przykazań w takiej formie i w takiej kolejności, w jakiej pojawiają się one w Biblii. W Księdze Wyjścia, w dwudziestym rozdziale oraz w Księdze Powtórzonego Prawa w rozdziale piątym. Możecie otworzyć jakąkolwiek Biblię i w tej właśnie formie znajdziecie przykazania tak, jak podał je Bóg Mojżeszowi. A teraz zobaczmy, jak Kościół katolicki te przykazania zmienił. Zrobimy sobie porównanie przykazań kościelnych według katechizmu Kościoła katolickiego. Jak sama nazwa wskazuje, są to przykazania kościelne, nie przykazania Boże. I spójrzmy na pierwsze przykazanie. Według Kościoła katolickiego nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Według Boga nie będziesz miał bogów innych przede mną. Wszystko się zgadza. Przejdźmy do drugiego przykazania. Według Kościoła katolickiego drugie przykazanie: nie będziesz brał imienia Pana Boga swego nadaremno. W takim razie zaglądnijmy do Księgi Wyjścia. Drugie przykazanie mówi: nie będziesz czynił sobie żadnego rzeźbionego posągu, ani żadnej podobizny czegokolwiek, co jest w górze na niebie, co jest nisko na ziemi, ani co jest w wodach pod ziemią. Nie będziesz oddawał im pokłonu, ani nie będziesz im służył, bo ja jestem Pan, Jahwe, Twój Bóg, Bóg zazdrosny, nawiedzający nieprawość ojców na synach do trzeciego i czwartego pokolenia tych, którzy mnie nienawidzą. W Księdze Powtórzonego Prawa mamy taką samą formę tego przykazania. No i teraz, co się dzieje dalej? No, w związku z tym, że Kościół katolicki usunął ewidentnie drugie przykazanie dotyczące zakazu robienia sobie jakichkolwiek wizerunków, no to w katechizmie trzecie przykazanie brzmi: pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Według przykazań Bożych. Trzecie przykazanie brzmi: nie będziesz brał imienia Pana Twego Boga nadaremnie, gdyż Pan Jahwe nie zostawi bez kary tego, który bierze Jego imię nadaremnie. Czwarte przykazanie. Czwarte przykazanie według Biblii, według Boga brzmi: pamiętaj o dniu szabatu, aby go święcić. Dzień szabatu w Księdze Powtórzonego Prawa: przestrzegaj dnia szabatu. Czy to jest to samo, co pamiętaj, abyś dzień święty święcił, czyli trzecie przykazanie z katechizmu? Dlaczego mamy pamiętać o dniu szabatu? Sześć dni będziesz pracować i wykonywać wszystkie swoje prace, ale siódmy dzień jest szabatem Pana Twego Boga. W tym dniu nie będziesz wykonywał żadnej pracy, ani ty, ani twój syn, ani twoja córka, ani twój sługa, ani twoja służąca, ani twoje bydło, ani twój gość, który jest w obrębie twoich bram. Dlaczego? Bo Pan bowiem przez sześć dni stworzył niebo i ziemię, morze i wszystko, co jest w nich, a siódmego dnia odpoczął. Dlatego Pan błogosławił dzień szabatu i uświęcił go. Dlatego czwarte przykazanie według Biblii, według Boga brzmi: pamiętaj, abyś święcił dzień szabatu. Co to jest dzień szabatu? Który to jest ten siódmy dzień? Jest to oczywiście sobota, a nie niedziela. I nie jest to jakikolwiek święty dzień, który według trzeciego przykazania kościelnego święty dzień, no to jest to jakikolwiek święty dzień ustalony przez Kościół katolicki. Dobrze, idźmy dalej. Według Biblii piąte przykazanie brzmi: czci swego ojca i swoją matkę, aby twoje dni były długie na ziemi, którą Pan, twój Bóg, da tobie. W katechizmie, w związku z usunięciem jednego przykazania, no to jest to czwarte przykazanie: czcij ojca swego i matkę swoją. Idźmy dalej. Według Biblii szóste przykazanie brzmi: nie będziesz zabijał.
Siódme, nie będziesz cudzołożył. Ósme, nie będziesz kradł. Dziewiąte, nie będziesz fałszywie świadczył przeciw twemu bliźniemu. I przykazanie dziesiąte mówi: nie będziesz pożądał domu twego bliźniego, ani nie będziesz pożądał żony twego bliźniego, ani jego sługi, ani jego służącej, ani jego wołu, ani jego osła, ani żadnej rzeczy, która należy do twego bliźniego. To wszystko znajduje się w dziesiątym przykazaniu Bożym. Natomiast w związku z usunięciem jednego przykazania w katechizmie nagle zabrakło jednego przykazania, czyli z dziesięciu przykazań zrobiło się dziewięć przykazań, w związku z czym Kościół katolicki poradził to sobie, z tym sobie w następujący sposób, mianowicie rozdzielił przykazanie Boże dziesiąte na dwa. I według katechizmu dziewiąte przykazanie mówi: nie pożądaj żony bliźniego swego, a dziesiąte ani żadnej rzeczy, która jego jest. Zauważmy, że wszystkie przykazania są w trybie rozkazującym. Rób to, nie rób tego. No, jak to przykazanie. Natomiast jak przykazanie może się zaczynać nagle od słów ani żadnej rzeczy. Także widzicie, o co tutaj chodzi, co zrobił Kościół katolicki. Natomiast Biblia w Księdze Daniela mówi o następujących królestwach w historii ludzkości i między innymi mówi o tym, że będzie taka instytucja, która będzie zamierzała zmienić czasy i prawa. O tym czytamy w Księdze Daniela w siódmym rozdziale, dwudziestym piątym wersecie. No jest to oburzające, jest to oburzające i tak naprawdę jak można się powoływać na Biblię, zmieniając jej treść. Bóg w Księdze Powtórzonego Prawa w czwartym rozdziale, a drugim wersecie mówi: nie dodawajcie do słowa, które ja wam nakazuję, ani z niego nie ujmujcie, abyście przestrzegali przykazań Pana, waszego Boga, które ja wam nakazuję. I w Księdze Przysłów trzydziesty rozdział, szósty werset: nie dodawaj nic do jego słów, aby cię nie strofował i abyś nie okazał się kłamcą. Konsekwencje takiego zachowania, takiego postępowania są jasno opisane w Księdze Objawienia, dwudziestym drugim rozdziale, dziewiętnastym wersecie, który wprawdzie dotyczy konkretnie Księgi Objawienia, ale oczywiście dotyczy się całej Biblii. Jeśli ktoś odejmie coś ze słów Księgi tego proroctwa, odejmie też Bóg jego dział z Księgi Życia i ze Świętego Miasta i z rzeczy, które są opisane w tej księdze. Werset wcześniejszy mówi o tym, Ten, kto dołoży coś do księgi, no to również Bóg dołoży mu plag. No i no jest to zresztą oczywiste, no, jak Bóg pozwoli się naśmiewać z siebie. No natomiast pamiętajcie o tym, to są przykazania kościelne, kościelne, Kościoła katolickiego. Do każdego z nas, do każdego z was należy decyzja, czy poddajecie się woli Boga, słuchacie Jego przykazań, czytacie Jego słowo, czy też poddajecie się woli człowieka, w tym wypadku Kościoła katolickiego, który zresztą nie kryje, że ma władzę ponad Słowo Boże i ponad Biblię. Może sobie interpretować, może sobie robić co chce z tym Słowem. Także zachęcam do czytania Biblii, bo tam znajdziecie prawdę. W żadnej innej instytucji, ani kościelnej, ani jakiejkolwiek instytucji religijnej, gdyż zbliża się koniec czasów, o których mówi Biblia i no, wszystkie religie, wszystkie instytucje stanowią część tego, co Biblia nazywa Babilonem. Pozdrawiam serdecznie.